Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem PIPCZOK i dalej kontynuujemy naszą serię z Wiedźmina. W poprzednim odcinku mieliśmy do czynienia z wilkołakiem, a dzisiaj lecimy dalej rozwiązywać zagadki Wyzimy. Jak widzimy, możemy kontynuować zadanie właśnie z Carmen, czyli Pięknej Bestia. Oprócz tego zamek i klucz dalej jest możliwy do kontynuowania i dlatego dzisiaj będziemy to robić. Celem naszym dzisiejszym jest no tak naprawdę <clears throat> o, widzicie, że nie wiem, co tu się stało.
Pobrakuje ci wszystkie kości.
Natomiast powiedzieć wam muszę tyle, że właśnie tu mieszka ten cały wilkołak.
Coś mi się tu nie podoba. Sprawdźmy piwnicę. Kryjówka wilkołaka Vincenta. Co on sobie myślał, że jest superbohaterem?
Całkiem ciekawe rzeczy tutaj są. No i tak. Nie wiem totalnie, czego się tu można spodziewać aktualnie. Weźmiemy sobie pochodnie zamiast tego, bo pochodnia nam się bardziej przyda w kanałach. No i co, kontynuujemy. Lecimy, lecimy dalej, nie śpimy. Mamy fabułę do robienia. Trochę się wczułem aktualnie w klimat, który tu panował. No niestety już ten klimat powoli mija. No nic nie zrobimy. Musimy sobie pociąć kilka guli. O, przepraszam, utopców. No i co? No i będziemy wracać w sumie stąd, bo nic nas już tu nie trzyma. Oprócz utopca. No dobrze, że one są na dwa strzały, bo by było śmieszniej. A dobra. Wracamy do Wyzimy handlowej. Teraz proszę mnie ładnie. Okej, wczyta nas ładnie. Muzyka, która panowała, która nadal panuje, jest mega, ale to mega klimatyczna. Naprawdę.
Napiłbym się.
Natomiast co do tego wszystkiego, to mamy szulernię. Z tego, co się orientuję, więc sobie wejdźmy do niej. Bo być może tutaj spotkamy kogoś, z kim możemy zagrać.
Koster, właśnie, to jest on.
Wybacz, ale nie pamiętam twojej twarzy. Mogę wiedzieć, kto ci powiedział o tym miejscu.
Sam tu trafiłem.
Skoro tak twierdzisz. Cóż, czuj się jak u siebie w domu. Jeśli jesteś dobry, możesz zagrać w kości. A jak masz ochotę się napić lub coś przekąsić, porozmawiaj z barmanką.
Kto prowadzi ten lokal?
Takie pytania są tu niemile widziane. Chyba nie chcesz, żeby wszyscy uznali cię za szpicla. Dosyć wiedzieć, że lokal należy do przedsiębiorczych ludzi, którzy nie zgadzają się z ograniczeniami stanu wyjątkowego i pragną zapewnić rozrywkę ciężko pracującym obywatelom.
Pojmuję.
Baw się dobrze.
Bywaj.
Zagramy z nim, tylko sobie zapiszę grę, bo no trzeba wygrać z nim, tak? To już tam nie chodzi o te ile pieniądze, bo po prostu trzeba to wygrać. I nie będę wchodził za nie wiadomo jakie pieniądze. O, widzicie, pojawiło mi się właśnie zadanko z Schulerem. Dobra. Okej, mamy obydwaj po parze. No jakby akceptuję stawkę więcej, nie będę podbijał. O, a jestem idiotą. Ja nie mogę, nic nie zaznaczyłem. O, ja cię, ale idiota ze mnie. Dobra, odkujemy się jeszcze. No, mamy jedną parę. Myślę, że coś przerzucimy. On ma też jedną parę, cholipka. No dobra. Więc bierzemy te trzy kości. No i chociaż jedna czwórka, żeby wpadła, to już myślę, że będzie dobrze. O, dobra, mamy rundę dla siebie. Myślę, że już, no tego... Oj, mój pies się odzywa. Okej, wygraliśmy. No i lecimy, ostatnia tura. Myślę, że... No te czwórki nas dzisiaj rozpieszczają. Ale dobra, dalej możemy przegrać. Okej, on ma cholipka, on ma czwórkę. No dobra, musimy próbować przebić tą czwórkę. Podniósł stawkę, no bo jest pewny wygranej, ja mu się wcale nie dziwię. No i niestety przegraliśmy. On jeszcze przerzuca, co za gnojek. Dobra, dobra, próbujemy bez tego, bo w sumie przegrałem tylko...
Zagramy?
Chcę przy...
Wchodzę.
Dobrze.
Bo tylko w sumie przegraliśmy 30 koron, to nie jest nie wiadomo ile. 3 szóstki. Łatwo. Dobra. Okej, ja podniosę. Ja się czuję pewny aktualnie. Okej, wygrałem.
Okej, mamy czwórkę. Parę czwórek. On ma dwie pary. Ajajajajajaj. Dobra, wiecie co? A dobra, kurde, kliknąłem, dobra. Liczę na to, że uda nam się wygrać. No może niekoniecznie. Oj, oj, oj. Dwie pary ma, no powiem wam, że może być już koniec nasz. No spróbujmy, bo nic nie zrobimy, to z RNG totalnie ta gra. No powiem wam, że... <laughs> Powiem wam, że jest super. Okej. Łatwo. To było dobre. Wygrałem z Schulerem. Nie wiem, czy do kościanego pokera Schulera nie zalicza się jeszcze tego. Jaskra, ale myśmy już z nim grali. Ale dobra, mniejsza o niego. Aktualnie mamy ważniejsze sprawy do załatwienia. Zamek i klucz powinien pokazać magiczny kamień Leuvaardenowi, więc lecimy. Czym prędzej. Lecimy do Narakortu. I cały czas mi wyskakuje ten komunikat, że otrzymano miecz z meteorytowej stali. Nie wiem totalnie, czemu on się tu pojawia. Ach, no i wiecie, co jest najgorsze, nie? Że teraz dopóki ich nie pobiję, no to w sumie to... No i teraz, kurde, problem tej gry jest taki, że zamiast dać mi od razu broń, jaką powinienem mieć, no to nie, to muszę... Pomimo tego, że walczę z ludźmi, to i tak wyciągnie miecz stalowy, no, srebrny. Bez sensu absolutnie, nie wiem, kto to wymyślił. Dobra. Gościa kroimy. Teraz robimy unik, zmiana miecza. Ałaja. Dobra. Dlatego nie lubię w ogóle gdziekolwiek chodzić w nocy, bo wszędzie są te potwory i absolutnie... Nie wiem, nie chce mi się. Okej, nowy poziom. Ale mnie to nie interesuje absolutnie na razie. Lecimy na pięterko, tam jest oczywiście Leuvaarden.
No i tu jest muzyczka taka wesoła, a nie kurde stypa. O, jest Triss.
Wiedźminie?
U Salamander znalazłem dziwny magiczny kamień.
Ciekawe. Pokaż mi. Geralt, cudownie! To telekomunikator pozostawia magiczny ślad transferu.
Możesz mówić prościej? Jestem tylko zwykłym wiedźminem.
Jak będziemy mieli szczęście, dzięki niemu możemy wyśledzić kryjówkę salamandry.
A zatem?
Muszę porozmawiać o tym z Leuvaardenem. Przyjdź później, dobrze?
Świetnie, że jesteś, Wiedźminie. Dowiedzieliśmy się wiele nowego o salamandrze.
Jakieś dobre wieści?
Niestety nie. Ma znacznie większe wpływy niż się spodziewaliśmy.
A ty, jak sądzę, masz dla mnie propozycję.
Niepotrzebnie ironizujesz. Salamandra ma bardzo silne wsparcie polityczne. Tak silne, że nie udało nam się namówić ani władz miejskich, ani wojskowych do walki z nią.
Jak to możliwe?
Nie mam pojęcia, ale podejrzewam, że ma to jakiś związek z pojawiającymi się ostatnio podejrzanymi edyktami.
I co zamierzacie z tym zrobić?
Potrzebujemy wsparcia i to nie byle jakiego. Oddziału wojskowego, jakiejś siły paramilitarnej.
Co to ma wspólnego ze mną?
Twoja sława i neutralność jest atutem. Chcemy, byś negocjował z naszymi potencjalnymi sojusznikami.
Kogo masz na myśli?
Tych, którym salamandry weszły w paradę. Scoia'tael, zakon płonącej róży. Nie sądzę, byś dogadał się z Veleradem.
Zobaczę, co się da zrobić.
Jeśli uda ci się kogoś przekonać, spotkamy się z nim tutaj.
Okej. Zakończyliśmy zadanie. Wszyscy ludzie Foltesta nam się teraz odpaliło. I bez przebaczenia, ta. Czyli musimy iść albo do Jewina, albo do Zygfryda. No najlepiej to mi się w ogóle nie udzielał. Ale to jest zadanie fabularne. Triss już nie ma. O, jest Triss. Chodź.
Potrzebuję nieco czasu na badania.
No dobra.
Przyjdź później.
Polecimy wobec tego. Pierw sobie do karczmarza. Która jest godzina? Jest pierwsza UE, no to polecimy sobie do karczmarza. Wyśpimy się.
Witam. Mogę czym? Chcę
Wyśpimy się i lecimy do Wyzimy Klasztornej. Bohater jest w stanie odbijać strzały. Okej, weźmy sobie to, odblokujmy.
Okej. Coś tam żeśmy sobie ulepszyli. Tu coś jeszcze będziemy mogli pewno. No nie, co nie? To weźmy sobie styl grupowy, ulepszmy. Nadal nie mogę. <laughs> To styl szybki jest ważny. No i dobra, śpimy sobie do tej. I teraz tak, no myślę, że to jeszcze z 5 odcinków i będziemy w czwartym akcie. <laughs> To jest całkiem sporo w sumie. Ale dobra. Teraz w sumie, tak jak już wam mówiłem, lecimy po Karmę, Boże, do Carmen jedziemy. Czyli w sumie do Wyzimy Klasztornej. Z tego powodu zrobimy sobie takie szybkie cięcie. Okej, ludzie, oskubałem Jaskra z pieniędzy, okazało się, że nie było to w ogóle potrzebne. Nie wiem w sumie po co to robiłem, niepotrzebnie mówię, czas straciłem. <laughs> No teraz co, teraz lecimy sobie do Wyzimy, już się pogubiłem. Teraz lecimy do Wyzimy tej właśnie, że no szybko, klasztornej. Więc no, znów będzie chwilowe cięcie. Okej, już powoli podbiegamy pod naszą Carmen. No i cóż, będziemy próbowali coś z tym wilkołakiem zrobić, nie?
Witaj, Wiedźminie. Wróciłeś z bagien szczęśliwie.
Hierofant poradził mi, jak usunąć likantropię. Muszę jednak wiedzieć, kim jest twój ukochany.
Nic z tego.
Przestań, Carmen. Wiem już, że to Vincent.
Błagam, nie rób mu krzywdy.
Spróbujemy mu pomóc. Słuchaj mnie uważnie.
Tak?
Jak masz naprawdę na imię? Bo domyślam się, że Carmen to pseudonim zawodowy.
Dobrze się domyślasz. Naprawdę nazywam się Hela. Zbyt pospolicie jak na tę profesję.
Rozmawiałem z Hierofantem o przypadłości Vincenta.
O!
Druid poradził, żebyś utkała koszulę z blekotu. Gdy Vincent nałoży ją na noc, zostanie odczarowany.
Tak zrobię.
Poczekaj tutaj. Zdobędę dla ciebie liście blekotu.
Będę czekać. Tak?
Bywa.
O nie! Nie mamy dla niej liści blekotu, niedobrze, nie, trzeba je będzie szukać. O Boże. No dobra, gdzieś je znajdziemy, nie?
Blekot. No dobra, 5, nie? Dobra, wiecie co? Pójdziemy chyba do zielarki kupić, to nie będą jakieś drogie pieniądze, a nie chce mi się zapieprzać na bagna. Chyba że rosną w ogrodzie, chociaż wątpię.
Ależ mnie kłuje w piersiach.
Ej, chyba że ogrodnik by miał? Zapytajmy się go. Blekot, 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 blekot. No nie no, chłop ewidentnie nie ma blekotu. No dobra, szukamy dalej. Jak już mówiłem, jeszcze zielarka może mieć, no jak nie będzie miała zielarka, to chyba trzeba iść faktycznie na bagna. Uff, nie chce mi się, <laughs> szczerze, mi się już nie chce. Nie chce mi się już na te bagna biegać, to jest najgorsze, co jest w tej grze. Gdzie jest zielarka? O, jest tutaj, japie.
Powiedzcie coś więcej o tym.
Trakt kupiecki zamknięty!
Nie, z nim chciałem gadać. Powiedz, że masz ty chociaż. Stokrotki, balisa. Jakieś dzikie wieprze, ale... Ale nie, no nie ma, nie. Nie wierzę. No dobra, to co? No szukamy dalej chyba. Ach, chyba nie mamy innej możliwości, jak po prostu biec na te zasrane bagna. Niestety. Takie jest życie Wiedźmina. Trzeba biegać, trzeba zapierdzielać. Wiecie co? Czy tam byśmy mogli jeszcze coś przynieść mu? Blekot. Gdzie będzie Blekot? Nie mam bladego pojęcia. Wszyscy ludzie tego. No nie, no dobra, biegniemy na te bagna i tyle. Po prostu musimy. Nie ma...
Chyba nie zebrałam prania.
Nie ma po prostu chyba zmiłuj. Trzeba tam po prostu biec.
Dawno już tak nie padało.
Mam nadzieję, że będzie ono na bagnach, bo jak nie będzie na bagnach, to się chyba zastrzelę. No ale znów, żeby nie przedłużać, drodzy widzowie, to po prostu to skipnę, nie? No bo naprawdę nie ma sensu, żebym wam pokazywał, jak zbieram ziółka. Okej. Udało mi się zdobyć te gówna. Aktualnie mam Do Carmen to wiecie, to coś. I też przy okazji byłem u Kalksteina, wykorzystałem portal i to jest po prostu coś pięknego, nie?
Dla mnie wszystkie nieludy są siebie.
Od teraz będziemy korzystać z portalu, bo mamy z tego miejsca można się tepać i do Triss, i do Kalksteina, więc super.
Tak?
Proszę, przyniosłem ci liście blekotu. Zrób z nich dla Vincenta koszulę, która przełamie klątwę.
Dziękuję, Geralt. Jeszcze dzisiaj Vincent pójdzie spać w nowej koszuli nocnej.
Okej. No aktualnie w sumie nie mamy nic oprócz tego, że mamy zagadać do Zygfryda albo do Jewina. Ale wiecie co, zagadamy do Zygfryda, tym bardziej, że Zygfryd będzie tutaj po prostu już pod nosem. Przynajmniej powinien być. Jest Zygfryd, pogadamy z nim. O, już jest lepszy, masz lepszy pancerz.
Słucham.
Jeśli jesteś wrogiem Salamander, mam dla ciebie propozycję.
Oczywiście, że jestem. Mów.
Mam potężnych znajomych, którzy wiedzą, jak zniszczyć tę organizację.
Nie wiem, czy mogę ci ufać.
Bywaj.
Musicie być przygotowani. Nie wiadomo, kiedy będzie potrzebna nasza pomoc.
Okej. No jak widzicie, Zygfryd mamy w dupie. Powiem zapracować. Wiecie co? Mam pomysł. Przemyślę całą sytuację, po której ze stroną stanąć. Natomiast myślę, że to już jest odpowiedni moment, żeby zakończyć ten odcinek. On wcale dużo nie wniósł. Absolutnie, praktycznie nic nie wniósł do fabuły. No ale trzeba się oczywiście z tym jakby... Trzeba się z tym pogodzić, że nieraz będą takie odcinki. No i cóż, jutro będzie kolejny odcinek i myślę, że uda nam się pociągnąć tą fabułę dalej, tą Carmen skończyć, tego Kalksteina ogarnąć. No i co, no i do zobaczenia, cześć!